Witam was serdecznie z tej strony GramBoSięNudzę, a to jest początek nowego, niesamowitego kanału gamingowego. Wiem, nic wyjątkowego, ale obiecuję wam, że nie będziecie się nudzić. Po pierwsze, ten film ma być przywitankiem, podstawowe informacje, podzielę to oczywiście na rozdziały. Pierwsze to może taki krótki wstęp. Nagrywam przy okazji, jak se gram, bo mi się czasami nudzi. I czemu gram, bo się nudzę. Ha, moim zdaniem bardzo fajny tytuł. Jeśli ktoś już go gdzieś widział, to znaczy to był mój drugi kanał, który mieszałem Lego z normalnymi grami, ale się okazało, że tam ludzie głównie są na Lego, więc podzieliłem go na Legowy kanał, czyli G B S N, czyli gram, bo się nudzę, w skrócie, ale dopiskiem po spacji Lego. Że tam będę dawał Lego i tu będą normalne gry. Moim zdaniem najlepiej. Ktoś chce Lego? Będzie miał kanał o Lego. Gameplaye, trailery, sekrety, zwiastuny, yy, trailery to jest to samo, glitche, inne i kanał normalny na przykładowo Mortal Kombat, Hitmanów i wszystkie inne gry. Może też właśnie Terraria czy Minecraft, to jeszcze pomyślę, a to na pewno później. Jestem chłopakiem, jak to słychać, no w tych czasach nie, nie wiadomo, ale ten dziewiętnaście lat, gram, bo lubię. I myślę, że to dobry pomysł. Na pewno już kilka osób z poprzedniego kanału tutaj się przeniosło. Mam już małą ekipę i jestem wdzięczny osobom, które będą nowe i są ze mną od jakiegoś czasu, ponieważ tam YouTube trochę przeszkadzał zasięgami, ponieważ normalne gry tam się nie rozwijały, bo ludzie tam byli tylko dla Lego, więc moim zdaniem, jak ktoś będzie chciał obejrzeć sobie normalną grę, będzie tutaj. Po drugie, większość będzie na razie reploadów, ale to nie znaczy, że o, będzie chciał się wybić na reploadach i przez pół roku reploady będzie dawał. Nie. Aktualną serię, którą planujemy nagrać, jest oryginalny Hitman. Zawsze można inną grę, bo posiadam Discorda, tam są ankiety na liście moich gier, jakie posiadam i tam robiliśmy ostatnio ankietę i wybrał, wygrał Hitman. Więc jeśli ktoś jest zainteresowany, w opisie będzie link do legowego kanału, do Discorda i do tak zwanego G B S N Archiwa, czyli mój pierwszy kanał, który ma tak dużo lat i miałem tam tylko dziesięć subskrypcji. I jest dość słaby, ale tam mam stare filmy, które mi się nie chce usuwać zbytnio sentymentu, przykładowo Batman Arkham Knight. Po drugie, oczywiście reguły. Każdy kanał ma regulamin, więc zakaz spoilerów, jednak tak myśląc wszelkich, po pierwsze, tym bardziej do danej serii aktualnej, nawet jeśli seria już się skończyła, to nie piszcie, bo ktoś mógł przyjść później i, y, obejrzeć dopiero serię po zakończeniu jej. I czemu, jeśli chcecie już spoiler, piszcie najlepiej w nawiasach, na początku właśnie w nawiasu, najlepiej z kapsułkiem spoiler do jakiej gry i dopiero piszcie. Moim zdaniem jest tak najlepiej. I pierwsza też zasada, całkowicie zakaz nawet z pisaniem spoilerem przez pierwszy miesiąc od premiery. Moim zdaniem to będzie najlepszy sposób. Każdy spoiler to od razu ban lub jeśli drobny, to upomnienie. Bo jeśli będę prosił was o pomoc, to możecie dać jakąś małą podpowiedź, że a ominąłeś to tam niedaleko pierwszej wioski czy coś. Taki przykład. Po drugie, kultura, czyli zakaz obrażania, zakaz wulgaryzmów, to są takie postawy, zakaz wysyłania linków, całkowicie. Jedynie kto może udostępniać linki, to ja lub osoby, które ze mną nagrywają i do ich kanałów, ale to sam sprawdzę, co tam będzie. Po trzecie, zakaz spamu, to wiadomo, żadnych głupich tekstów jak J D, J P, H W D P, takie też będą usuwane, są już dodane do listy zabronionych słów, więc nawet nie próbujcie. Wszystkie pierwszy, drugi, osiemdziesiąty będę usuwał za pierwszym razem, ale kolejny raz dostanie, yy, drugi raz dostanie się małą karę, a później może jakiegoś bana, bo to nikogo nie bawi. Kolejny raz, yy, jeśli ktoś ma jakieś propozycje na serię, to najlepiej na Discordzie. Tam będzie jeszcze kanał na propozycje i kilka innych rzeczy. Przykładowo, jeśli ktoś ma jakąś ciekawostkę czy coś, którą ja jej nie znam, a planuję może czasami robić jakieś filmy ciekawostkowe do aktualnej serii, którą zakończyliśmy, to może na Discordzie. Zakaz reklamowania, że o, ja nagrywam to lepiej, albo ja już to dawno skończyłem, wejdź tutaj, like za like, sub za sub. Wszystkie reklamy sprzedam Opla też będą usuwane od razu lub nawet banowane. Jedynie ktoś będzie się reklamował, to osoba, która akurat ze mną gra, więc to jest normalka, że kto gra, to tam, jeśli ma kanał, to będzie udostępniony. Chyba zasad powiedziałem wszystkie najważniejsze, zakaz spoilerów, yy, wulgarów, głupich słów, tekstów, kultura, oczywiście nawet zwyczajne obrażenia, jesteś głupi czy coś, no to jest słabe, ale też będę na to patrzał. Oczywiście jeśli ktoś by, byłby chętny yy, właśnie wspierać bardziej, to może na Discordzie i fajnie jakbyście właśnie yy, może pokazali mój kanał znajomym, postaram się go jeszcze rozwinąć, może coś ciekawszego dodać. Już się staram przykładowo jak najfajniejszy baner robić, ale to jest mój tylko pierwszy projekt, który tylko czasami coś tam zmienię. Z takich informacji, no to teraz ogólnie replaudy będą mieć w opisie, jako pierwsze słowo będą mieć właśnie z caps locka repload i może na miniaturce, w miniaturce W którym, nie wiem, jednym z górnych rogów zależy, gdzie jest akurat coś, bo czasami tam jest nazwa gry lub odcinek, który będzie R z caps locka. Moim zdaniem, że po miniaturce albo po prostu w opisie będzie pisało repload. Postaram się stawiać trzy cztery reploady dziennie. Yy, Na początku z G T A San Andreas, które jeszcze nie skończyliśmy, bo muszę skończyć szkołę latania i o to mnie ludzie trują, ale będą też momentami live'y. Dostałem pomysł, żeby zrobić osobny kanał pod live'y, ale ja myślę, że po prostu live'y będą tu i z live'ów będę montował odcinki, żeby było ciekawsze i live'y nie będą zapisywane, ponieważ troszkę zmniejszają statystyki. Wiem, że to brzmi kitowo, bo o, tylko statystyki, kolejny, który chce miliony złotych na pewno na YouTubie zarobić, bo e, myśli, że e, ten, przykładowo e, Team Y Z, Y, Y, jakie tam jeszcze istnieją, e, są bogaci, to on też będzie. No nie, po prostu przyjemnie dla wielu oglądać z, z dwóch godzin średniego gameplayu zrobić pół godziny fajnego gameplayu i na temat, najważniejsze momenty, a nie o, poszłem do ubikacji na dwadzieścia minut, no dwadzieścia minut to nie, pięć minut, później jeszcze mnie czasami na zakupy wołają. Moim zdaniem po zakupy to będzie idealne. Yy, O live'ach i to wszystko, nie wiem, jeśli coś zapomniałem, oczywiście piszcie w komentarzach pomysły, propozycje czy coś, bardziej pomysłów już nie potrzebuję, bo wszystko na razie mam ogarnięte, ale tak się byłbym wdzięczny. Już od dzisiaj się postaram, jest trochę późno, ale postaram się wrzucić właśnie z dwa replaudy, choć, żeby już były dzisiaj, kilka może już zaplanuję na później. I aktualną serią są jedynie pierwszy odcinek Hitmana Code Name czterdzieści siedem jest nagrany już, był na tym drugim kanale przed zmianą, nie wiem po co go tam wrzucałem, to Hitman będzie aktualną serią. Jeśli ktoś chce obejrzeć Lego Skywalker Saga, no dziewięćdziesiąt dziewięć procent będę robił na sto procent, hehe, procentowo wyjaśniam na ile procent będę robił, nieważne, to na drugim kanale. Jestem wdzięczny wszystkim, co siedzą tutaj ze mną już od początku, albo prawie początku i przeszli tutaj, ale też jestem wdzięczny i ciekawy, jak to się rozwinie, czy pomysł z drugim kanałem będzie wybitny, czy się okaże klapą i bardziej pożałuję tego. <laughs> Tak jak będę na nim nagrywał, więc nie będę już robił żadnych nowych kanałów. No to to już jest finalny gram, bo się nudzę. I życzę wam miłego wieczoru, dnia, nocy, międzyczasu, albo bez czasu, jeśli u was nie ma czasu, jeśli się przykładowo w wymiarze kieszonkowym, tam chyba nie zawsze to działa, lub backroomsach, nieważne. Do zobaczenia, do usłyszenia. Niech wam się nigdy gry nie znudzą.